Słoneczna pogoda latem cieszy, ale może też być przyczyną problemów. Szczególnie narażone są nasze oczy, które źle znoszą zbyt intensywne narażenie na promieniowanie U V. Co możemy zrobić, aby uniknąć kłopotów i kiedy udać się po pomoc? Zawarte w świetle słonecznym promieniowanie ultrafioletowe w niewielkich dawkach jest korzystne dla organizmu człowieka, między innymi zapobiega krzywicy u dzieci, korzystnie wpływa na centralny układ nerwowy, wytwarza ochronny pigment w skórze, dzięki niemu dochodzi do syntezy witaminy D w skórze, ale w wielu sytuacjach może być czynnikiem chorobotwórczym. Szczególnie narażone są na nie oczy. Ważne jest jednak to, że ryzyko wystąpienia wszystkich niżej opisanych problemów można znacznie zmniejszyć, dbając o swoje oczy. Podstawowe zasady są proste i niekłopotliwe. Wystarczy latem nosić okulary przeciwsłoneczne z filtrem promieniowania ultrafioletowego, a poza tym dbać o urozmaiconą dietę i stosować odpowiednie przerwy w pracy przed ekranem lub podczas oglądania treści na ekranie w celach rozrywkowych. Zapalenie rogówki wywołane promieniowaniem. Rogówka to pierwsza struktura oka, przykrywająca jego powierzchnię. To właśnie na niej w znacznej mierze zatrzymuje się promieniowanie U V, blokując dostęp do dalszych struktur oka. Jednak już tutaj, a także w spojówce, może dojść do zapalenia wywołanego promieniowaniem. Na szczęście musi to być naprawdę duże promieniowanie. Na takie uszkodzenia narażają swoje oczy wspinacze wysokogórscy i narciarze, którzy nie zabezpieczają oczu we właściwy sposób. Brak okularów, szczególnie w wysokich ośnieżonych górach, powoduje, że do oczu dostaje się potężna ilość promieniowania U V, która może uszkodzić rogówkę, powodując tak zwaną ślepotę śnieżną. Żeby się przed takim niebezpiecznym stanem chronić, nie wystarczy zakładać zwykłych okularów nawet z silnymi filtrami. Okulary, które skutecznie chronią oko w takiej sytuacji, powinny mieć także boczne zabezpieczenia, aby światło nie docierało do oczu poprzez boczne szczeliny.
Na takie uszkodzenie rogówki narażeni są też na przykład spawacze, którzy pracują bez ochraniającej oczy maski. Łuk elektryczny, który obserwują z bliska, wytwarza tak dużą ilość promieniowania U V, że wpływając na powierzchnię oka uszkadza ono nabłonek rogówki, powstają małe ranki, przez co dochodzi do zapalenia spojówek, światłowstrętu, intensywnego łzawienia, zaciskania oczu i w konsekwencji nawet do utraty wzroku, mówi okulista doktor Radosław Różycki z Centrum Medycznego w Warszawie. Dlaczego lepiej nosić okulary przeciwsłoneczne w pochmurny dzień? Promienie U V przechodzą przez niezbyt grube warstwy chmur i mogą uszkodzić oczy, zwłaszcza jeśli przebywa się na plaży, na wodzie czy śniegu. Wszystkie te powierzchnie odbijają promienie światła. Oczy nie lubią wysokich temperatur. Ostre światło może też doprowadzić do retinopatii słonecznej, którą często stwierdza się u osób, które bez osłony obserwowały zaćmienie słońca. To choroba siatkówki, czyli głębszej struktury oka, do której promieniowanie dociera zazwyczaj w niewielkiej ilości. Objawy retinopatii słonecznej pojawiają się w ciągu jednej do czterech godzin od ekspozycji. Polegają między innymi na zaburzeniu ostrości widzenia, deformacji obrazu widzianego, mroczkach w centralnym polu widzenia. Młode osoby mogą być bardziej podatne na retinopatię słoneczną, dlatego warto uświadamiać młodych ludzi, jakie konsekwencje może mieć na przykład obserwowanie zaćmienia słońca bez żadnej ochrony. Znany jest fakt, że szkło powiększające skupiając światło w jednym miejscu potrafi rozpalić ognisko. Do podobnej sytuacji doprowadzamy na przykład oglądając zaćmienie słońca bez odpowiedniego zabezpieczenia oka, ostrzega specjalista. W większości przypadków dochodzi do samowyleczenia po około sześciu do dwunastu miesiącach, ale u części pacjentów zmiany mogą być nieodwracalne.
Istotną informacją jest to, że nie ma specyficznego leczenia tej choroby i te osoby, u których do samowyleczenia nie dojdzie, będą mieć trwale uszkodzony wzrok. Zaćma a promieniowanie słoneczne. Nie jest również wykluczone, że nadmiar promieniowania może przyczyniać się do rozwoju zaćmy. To choroba wieloczynnikowa, która nie ma jednej konkretnej przyczyny i zdaniem specjalistów promieniowanie ultrafioletowe, które w niewielkiej ilości dociera do soczewki wewnątrz oka, może być jednym z czynników ryzyka tej choroby. Promieniowanie ultrafioletowe, a nowotwory oczu. Czerniak to nie tylko choroba nowotworowa skóry, może się także rozwinąć w oku, i podobnie jak w skórze, głównym czynnikiem rozwoju jest narażenie na nadmierne promieniowanie ultrafioletowe. Zmiany nowotworowe oczu w tym wypadku mogą objąć okolice oczodołu, powieki i spojówki. Należy pilnie udać się do okulisty w razie następujących objawów: nieostre widzenie, zaburzenia widzenia, zmiana zabarwienia części tęczówki, guzek w obrębie powieki, owrzodzenie powieki, utrata rzęs, zmiana zabarwienia powiek, zmiana rozmiaru lub kształtu źrenicy, zaburzenia położenia gałki ocznej lub ruchów oka, wytrzeszczu gałki ocznej, podwójnego widzenie, bólu oka, nadmiernego łzawienie, krwawe łzy. Nie zawsze wystąpienie wymienionych objawów musi się wiązać z obecnością nowotworu oka, ale zawsze w takich przypadkach niezbędna jest konsultacja okulistyczna. Choroba surferów i rolników. Mało znana jest zmiana chorobowa oka polegająca na zgrubieniu spojówki gałkowej, tak zwany skrzydlik. Narośl na oku ma kształt skrzydła, stąd nazwa. Zauważono, że ta choroba występuje u osób, które dużo pracują na powietrzu, na przykład u rolników, szczególnie latem, kiedy jest dużo słońca, ale także na przykład u surferów. To zmiana, która tworzy się zawsze od wewnętrznej strony oka, od strony nosa. Przyczyną jej powstawania jest ekspozycja na promieniowanie U V oraz drażniący wpływ wiatru i kurzu.
Prawdopodobnie światło wpadające do oka z boku ulega wewnętrznym załamaniom, mutując komórki spojówki, które dostają potencjału wzrostowego z czasem narastając na rogówkę, wyjaśnia okulista. Początkowo skrzydliki nie dają objawów poza lekkim dyskomfortem, na tym etapie wystarczy używanie okularów z filtrem U V oraz zastosowanie preparatów nawilżających powierzchnię oka, tak zwane sztuczne łzy. Lepiej jednak udać się już wtedy do okulisty. Kiedy bowiem zmiany zaczynają wrastać w rogówkę, niszczą jej strukturę, przyczyniając się do utraty przez nią przezroczystości oraz kształtu. Pacjenci skarżą się wówczas na światłowstręt, uczucie ciała obcego pod powiekami, łzawienie. W zaawansowanym stadium dochodzi do pogorszenia ostrości wzroku i podwójnego widzenia, wtedy konieczne jest leczenie chirurgiczne. Monika Wysocka, Zdrowie, P A P, P L.